Witaj ponownie. W tym wideo pokażę Ci, jak z naszej stworzonej już wyceny kosztów zrobić fakturę. W teczce projektów znajdują się wszystkie dokumenty i oczywiście stąd mogę stworzyć kompletnie nowy dokument, kompletnie nową fakturę. Natomiast na potrzeby tego wideo pokażę Ci, jak z wyceny kosztów już wysłanej do klienta zrobimy fakturę, która jest powiązana. Klikam na faktura. Wszystkie pozycje mi się zgadzają, użyliśmy dokładnie tego samego, co było w ofercie. Klikam więc na utwórz, sprawdzam wszystkie dane. Na koniec mam kod QR, którym mogę przejść do płatności. Swoim klientom udzielam też rabatu, jeżeli zapłacą w ciągu 7 dni. Po tak stworzonej fakturze możemy przejść do podglądu. Wszystko się zgadza. Zatwierdzamy więc dokument i jak zwykle wyślę go swoją pocztą. Po kliknięciu będę miała oznaczone to jako wysłane i wracam do teczki projektowej, gdzie moja faktura już jest, ma status oczekujący i wysłano. I tak szybko i sprawnie możesz stworzyć swoją fakturę i przesłać ją do klienta.